Cześć, jestem Kacper Dąbrowski z czasopisma Wolność Prawdy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Cichopku i Kurzajewskim. Zaraz po opuszczeniu Polski relacjonowali wiadomości z Rzymu. Co za przyjemność! Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski skorzystali z wolnego czasu i udali się na weekendowy wypad do Rzymu. Niespodziewanie podczas tak intensywnego zwiedzania miasta znaleźli czas dla fanów, dla których w niedzielny wieczór zorganizowali spotkanie na żywo na Instagramie. Opowiedzieli im dot in ludziom, jak jest w stolicy Włoch, a także na co trzeba zwracać szczególną uwagę. W pewnym momencie aktorka opowiedziała straszną historię. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski w ostatnich tygodniach, nie z własnej woli, zyskali sporo wolnego czasu. Po pożegnaniu się z pracą w Pytaniu na śniadanie uznali najwyraźniej, że przyda im się romantyczny wyjazd. Padło ostatecznie na Rzym. Nie zapomnieli jednak o fanach D L A, których w niedzielny wieczór zorganizowali spotkanie na żywo na Instagramie. Ludzie zadawali im masę pytań, a ci cierpliwie na nie odpowiadali. Cichopek i Kurzajewski mówią o sytuacji finansowej. Wielu martwiło się o obecną sytuację finansową Kasi i Maćka, ale ci szybko uspokoili internautów. Każdy z nas ma swoje projekty, które tworzymy już od wielu, wielu lat. Ja chociażby serial M jak Miłość. Jestem cały czas aktywna. Jestem cały czas aktywna oczywiście dla was na Instagramie. Mam też dużo zleceń tutaj komercyjnych i dziękuję wam, że tak je dobrze przyjmujecie i kochani, dużo się dzieje w przestrzeni, oznajmiła Kasia. Wyjazd do Rzymu na weekend nie był więc zapewne zbyt dużym obciążeniem ich domowego budżetu, choć Cichopek zaznaczyła, że zawsze szukają okazji, by przyoszczędzić. My najczęściej szukamy samolotów do ciekawych miejsc, ale takich, które nam terminowo będą odpowiadały i oczywiście cenowo również, bo to też ma znaczenie. Takie city break możecie zrobić naprawdę w przyzwoitych pieniądzach, szukając ciekawych ofert, poradziła. Dodała też, że Rzym najlepiej zwiedzać na piechotę, więc warto założyć wygodne buty. Dziewczyny, żadnych szpilek. Odradzam, S Rzym to jest dość rozległe, nawet bardzo rozległe miasto. To jest podstawa, żeby przemierzać te kilometry od rana do wieczora, pouczała Kasia. Cichopek ostrzegła fanów. Mówi, co spotkało jej rodziców. Kasia dodała, że choć z Maćkiem mają pozytywne doświadczenia z Rzymem, to jej rodzice tego już powiedzieć nie mogą. Nie mieliśmy tego typu problemów, ale pamiętam lata temu wykupiłam wycieczkę D L A swoich rodziców, żeby przyjechali, zobaczyli Rzym i Watykan. Niestety spotkali wówczas kieszonkowców na swojej drodze. Także trzeba uważać. Nie można po prostu czuć się totalnie wyluzowanym. Trzeba bardzo uważać też na telefon. Wydaje mi się, że warto jest się przygotować do takiej podróży, czyli na przykład żebyście mieli ze sobą dwa dokumenty. Nie jeden, bo jeśli jeden zostanie skradziony zupełnie przypadkowo, gdzieś na ulicy, zawsze możecie posłużyć się drugim, żeby się wylegitymować, żeby pobrać pieniądze czy zrobić cokolwiek innego, przestrzegła Kasia.
Nie zapomnij zasubskrybować!